Bardzo dobrze, że się ćwiczy w sprawie acta. Dobrze, że jest wielkie poruszenie w internecie, a szczególnie w mediach społecznościowych. Świadczy to o tym, że Polacy to świadomi obywatele. Przyjęcie tak ważnej umowy międzynarodowej, jaką jest acta, wymaga poważnej dyskusji, poważnej debaty, której do tej pory nie było. Acta w swych założeniach to może oznaczać ograniczenie praw obywateli kosztem wzmocnienia praw korporacji zrzeszających twórców. Jestem przeciwny kontrolowaniu internautów i cedowaniu tego na operatorów internetowych. To nie jest rok 1984. Żyjemy w państwie prawa, w którym obowiązuje zasada domniemania niewinności. Regulacje, które zostały stworzone przez te osoby prawdopodobnie chyba nie do końca rozumiejące internet, nie do końca rozumiejące ich najważniejszą siłę internetu, jaką jest stałe udoskonalanie idei oraz poszukiwanie kreatywnych rozwiązań, a także, co najważniejsze, wolności słowa. Nie do przyjęcia są zasady o stałym kontrolowaniu przesyłania i pobierania danych przez każdego użytkownika scedowanych na operatorów internetowych oraz o możliwości natychmiastowego odcięcia dostępu do internetu oraz opublikowanie danych osobowych osób podejrzewanych o przesyłanie treści objętych prawem autorskim. Dlatego w przyszłym tygodniu skieruję do ministra administracji i cyfryzacji Michała Boniego interpelację w sprawie acta. Dostałem w tej sprawie wiele maili, dostałem wiele wiadomości poprzez portale społecznościowe, a także SMS-y od swoich przyjaciół. Świadczy o tym to, jak ważna to sprawa i jak bardzo ważna jest rzetelna debata poważna w tej sprawie. Dlatego wstrzymajmy się w sprawie acta.